Dzień dobry, ja nazywam się Oliwia Piaseczna, a oto jest dzisiejsze wydanie wiadomości. Ze świata. Papież Franciszek zmarł w poniedziałek wielkanocny o godzinie siódmej trzydzieści pięć w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Pogrzeb papieża Franciszka odbędzie się między piątkiem a niedzielą. Proces wyboru nowego papieża odbywa się za pomocą dwóch głosowań. Kandydat musi uzyskać większość dwóch trzecich głosów. Gdy papież już zostanie wybrany, zasygnalizuje to biały dym. Od soboty turyści będą mogli zwiedzać jaskinię mroźną w Dolinie Kościeliskiej w Tatrach. Każdego roku miejsce to jest zamykane na okres zimowy, podczas którego służy jako schronienie dla nietoperzy. Od soboty, dwudziestego szóstego kwietnia, jaskinia mroźna zostanie ponownie udostępniona dla turystów. W zeszłym tygodniu burze i wichry nawiedziły południe kraju. Opady doprowadziły do zalania miejscowości na Śląsku i w Małopolsce. Część dróg przestała być w pełni przejezdna. Problem dotknął między innymi drogę ekspresową S siedem. Już wkrótce Starówka Olsztyna stanie się miejscem niecodziennego spotkania pasjonatów motoryzacji. Old Town Static to klimatyczne wydarzenie organizowane przez nieformalną organizację Trust Me Club. Dzisiaj mija pięćset dwadzieścia pięć lat od poświęcenia kościoła Świętego Wawrzyńca w Olsztynie. Rocznica konsekracji kościoła jest wyjątkowym wydarzeniem dla parafian. Także w tą niedzielę obchodzimy Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Dziękuję Państwu za dzisiejsze wydanie wiadomości i do zobaczenia za tydzień. Do widzenia.